Ostatnimi czasy, gdy przeglądałem sobie gry na Roblox, natknąłem się na nowy update do The Wild West. Jak się okazało, halloweenowy. dwadzieścia jeden dni po Halloween. Mega się zdziwiłem, aczkolwiek od razu przeszedłem do nagrywania go. Oczywiście pierwszą rzeczą, jaką zrobiłem w tym evencie, to objechałem całą mapę. Natknąłem się na N P C-ka o imieniu Jane, który opowiedział mi co nieco o tym, co tu robi, jak się znajduje i czego mniej więcej mam szukać. Po zakończeniu dialogu z N P C-kiem oczywiście pojechałem dalej. W pewnym momencie naprawdę myślałem, że to już wszystko z tego eventu i niestety nic już nie zobaczę, ale na szczęście okazało się wręcz przeciwnie. Okazało się, że to dopiero początek mojej przygody z tym eventem. Rzecz, która przykuła moją uwagę, gdy myślałem, że to już w zasadzie koniec eventu, to był inny kościół. Ogólnie nie było tam za dużo interesujących rzeczy. Przede wszystkim znajdowały się tam jakieś fiolki, to od razu podniosłem z pięćdziesiąt, na wszelki wypadek. No i kolejny N P C, doktor Lazuras. Od razu przeprowadziłem z nim dialog. Przy okazji znalazłem jakąś notkę, która poniekąd wskazywała pewnie jakąś historię głębszą The Wild West, ale nie są to moje klimaty, więc po, po prostu ją olałem. Podczas pobytu jeszcze w tych katakumbach ktoś uświadomił mnie, że potrzebny jest Thunder Tree, czyli bardzo rzadki item, który powstaje, gdy piorun uderzy w drzewo.
Wydawało mi się, że miałem jedną sztukę, więc pojechałem do banku zobaczyć, czy coś z tym idzie faktycznie zrobić. Okazało się, że drzewo to faktycznie idzie dać temu doktorowi Lazurasowi. Efekt nie był od razu, można powiedzieć, że dopiero po chwili, gdy straciłem czujność, okazało się, że on zaczął uciekać z moim drzewem, więc wywiązała się z tego jakaś mała gonitwa. Zatrzymał się on przy kościele, konkretniej w kościele, porozmawiał chyba z pastorem, który był o dziwo jego synem, więc y, historia wiąz- wywiązywała się całkiem ciekawa. Następnie powrócił do swojego laboratorium i rozpoczął się event. W związku z tym, że zaczęła się burza, pioruny waliły cały czas, więc było dużo łatwiej znaleźć Thunderloga, w sensie porażone drzewo przez prąd z pioruna. Jest to bardzo rzadkie, ale jednak w tym evencie było to mega częste, więc dało się je dobrze farmić. My akurat robiliśmy event, który był dość niekonkretny, można by powiedzieć, że ja na przykład nie wiedziałem do końca, co robię na całej mapie, zaczęły się pojawiać zombiaki, no to po prostu zacząłem do nich strzelać. Jak się później okazało, trzeba było wziąć od pastora strzykawkę i wysysać esencję z tych zombiaków, wtedy się zanosiło mu e, tą esencję i event się kończył jak każdy, jak e, cały serwer w sumie przyniósł pięćdziesiąt próbek. Poza samym eventem doktora Lazurasa na bagnach, na Tribal Camp pojawili się kultyści Wendigo. Za zabicie zwykłego kultysty nie dostawało się nic lub dostawało się jakiś efekt kosmetyczny typu czapka, okulary, maska może. Nie wiem, bo sam chyba nie dostałem z nich nic. Aczkolwiek pojawiał się tam jeszcze boss. Bossem tym była Fierce Lady i po zabiciu jej Co było bardzo ciężkie, bo poza tym, że ona miała potężny damage, to jeszcze bronili jej ci kultyści. Tak czy inaczej, za zabicie jej dało się dostać łuk, kawałek stroju z tego co pamiętam, no i jakieś tam boczne itemy typu może czapka? Nie jestem pewien. Ogólnie za przejście tego eventu dostawało się model trzeci piorunowy pistolet, tak bym to nazwał, oraz strój naukowca, co jest całkiem fajnie, do niektórych outfitów pasuje, no i można sobie samemu zaprojektować jakiś ciekawy skin. Po przejściu eventu doktora Lazarasa postanowiłem, że pójdę jeszcze raz obczaić mapę, więc udałem się do jednego z ważniejszych miejsc na The Wild West, czyli Callahan Manor. Jest to bardzo historyczne miejsce, w którym wiele sekretów się skrywa lub skrywało w poprzednich eventach, więc wydawało mi się, że coś mogę tam ciekawego znaleźć. O dziwo, niewiele tam znalazłem, poza tym, że jest ciekawy bug z rozbijaniem szyby. Oczywiście finalnie udało mi się dostać do środka, więc od razu sprawdziłem strych oraz ukryty pokój w podziemiach, ale i tak nic tam nie znalazłem. Miałem to szczęście, że podczas gdy przeszukiwałem ten dom, rozpoczął się kolejny event, czyli mogłem od nowa zobaczyć, jak wygląda w całości wizualnie ten eksperyment. Mimo że była to moja druga próba z eventem, nadal bezmyślnie strzelałem do zombiaków, nie znając celu. W pewnym momencie całkiem przyszło mi szczęście, ze względu, że spotkałem zombiaka z czerwonym nickiem. Ja wtedy jeszcze nie wiedziałem, ale potem już się dowiedziałem, że zombiaki z czerwonymi nazwami posiadają najcenniejsze itemy i to zazwyczaj jest Occult Blade lub strój okultysty Demon Huntera lub inne takie drobiazgi typu lampa. Ogólnie są to rzeczy, które warto mieć. Niestety nie wiem, czy coś wydropiło z tego zombiaka, bo przyszedł jakiś typ i przy nim coś grzebał, więc zgaduję, że albo mi coś ukradł, albo po prostu nic tam nie było. Kontynuując moją zabawę w tym evencie, ruszyłem tym razem za intuicją z Hunt Showdown i pobiegłem do odgłosów strzałów. To, co tam zobaczyłem, naprawdę mnie zaskoczyło. Okazało się, że dodali coś, o czym nie wiedziałem, czyli Skinwalkera. Jest to wariant Wendigo, z tym, że nie porusza się on na dwóch nogach, lecz na czterech.
Można by powiedzieć, że jest to wariant, ale są to dwie różne anomalie. Oczywiście wypadł z niego loot, ale niestety przyjechałem lekko spóźniony, więc niestety nie udało mi się zdobyć z niego nic. Aczkolwiek z tego co wiem z doświadczenia, wypadł wtedy z niego bardzo rzadki item i była to jego głowa, mniej więcej czaszka. O dziwo, najczęstszy item, który wypada z tego potwora, to kość długa, potem jest szczęka i najrzadsza jest głowa, więc no tutaj no nieszczęście po prostu. Na szczęście zazwyczaj mam więcej szczęścia niż nieszczęścia, dlatego napotkałem kolejną grupę osób, które atakowały właśnie tego Skinwalkera. Ogólnie przywołanie go nie jest ciężkie, bo wystarczy mieć trzy próbki krwi zwierząt. Przede wszystkim potrzebna jest krew bizona, jelenia oraz niedźwiedzia. Niedźwiedź jest stosunkowo ciężki do zdobycia, bo trzeba go zabić, a jednak no, niedźwiedź jest znany z tego, że jest dość wytrzymały i szybki. Tym razem nie zostałem z niczym, dostałem Skinwalker Bone, czyli no ja to na to mówię kość długa, bo jest to kość długa. Tak czy inaczej od razu poszedłem zobaczyć, co idzie z nią zdziałać. Niestety na tamten moment nawet nie wiedziałem, że taki item w ogóle istnieje, więc tak samo nie wiedziałem do końca, co mam z tym zrobić. Jednocześnie napatoczyłem się na bójkę z The First Lady, która no powiedzmy była dość ciężka, ale miałem teammate'a w niedźwiedziu. I właśnie w ten sposób otrzymałem elektryczny łuk, który zadaje dodatkowy damage podczas burzy. Podczas burzy dostaje on elektryczne strzały, no wtedy mają elektryczną aurę, więc to widać, że to jest już ten czas. No i zadają dodatkowe cztery damage. No powiem szczerze, że zaszaleli z tym damage'em. Za zabicie Fierce Lady oczywiście dostałem także kostium kultysty, który mogę sobie wyposażyć kiedy chcę, aczkolwiek nie pasuje mi on do niczego.